W związku ze zbliżającymi się feriami zimowymi chciałbym przestrzec przed niebezpieczeństwami, które niosą te zimowe ferie. Myślę, że takim najistotniejszym zagrożeniem, jakie jest, to są, to jest lód na naszym jeziorze Swarzędzkim nie tylko. Chciałbym przestrzec przed wchodzeniem na, to, na ten jakże kruchy lód, który teraz jest i który być może też będzie za tydzień, za dwa podczas trwania całych ferii. Może się on bardzo łatwo załamać pod naszym ciężarem, a wyjście z niego jest bardzo, bardzo trudne, co strażacy z naszej jednostki ćwiczą i osobiście przećwiczyłem takie zdarzenie i wiem, że wyjście z takiej sytuacji jest bardzo, bardzo trudne i pozostaje nam tak naprawdę wołanie o pomoc. Głośno po prostu krzyczymy w tym momencie ratunku. Jednak najlepszym, najlepsze co będzie, to nie wchodzenie w ogóle na taki cienki lód. Dziękuję.